Hej, czyli ja, Oes, witam was w ostatnim odcinku z Sonic 3 and Knuckles. Dzisiaj lecimy z finałowymi dwoma ostatnimi poziomami, czyli Death Egg oraz Doomsday Zone. I tak, Death Egg, czyli pierwszy raz, kiedy możemy zobaczyć coś więcej, aniżeli tylko kawałek korytarza i coś tam jeszcze. I tak, widzimy tutaj mniej więcej taki pośrodku jakiś rdzeń. I też jakieś i różne maszynerie. I tak, tutaj dostajemy też wszystkie tarcze. Między na przykład bąbelkową, albo ten no ognistą, elektryczną. Elektryczna się bardzo też przydają, bo pozwala nam na takich naelektryzowanych rzeczach chodzić. I ta, jest to nawet dobra finałowa strefa. I no cóż, też się Death Egg samo pojawiło też w Sonic Forces jako w wersji 3D. I ta, co mogę jeszcze powiedzieć? Ogólnie to akt pierwszy jest szczerze dosyć bardzo fajny, przyjemny, a drugi akt się dzieje tak, nie wiem, tak w samym kosmosie, można by tak powiedzieć. I tak. Generalnie to <laughs> nie mam żadnych ciekawostek do tego poziomu. W sumie w ogóle nie mam ciekawostek już powoli. No cóż, tylko mogę powiedzieć to, że Knuckles nie dostaje możliwości chodzenia tutaj, więc to nie jest poziom dla Knucklesa, bo jak wiadomo to droga dla niego kończy się już w Sky Sanctuary Zone. I tak, mogę za to powiedzieć, że jeżeli zbieramy wszystkie szmaragdy chaosu, albo hyper, albo super, to dostajemy możliwość do wejścia do sekretnego poziomu, czyli Doomsday Zone, czyli do którego nie możemy wejść, jak nie mamy dla przykładu tych pierścieni, znaczy nie pierścieni, tylko emeraldów chaosu. Już tak nazwę. I cóż. O, i właśnie tutaj jest takie coś naelektryzowanego i właśnie pomaga w tym tarcza elektryczna, która nas aż tak mocno nie rani. Właśnie dalej te elektryczne coś nas zranią, ale i tak mało co tego no nas rani. I tutaj jest taki moment, w którym musimy odbijać się od tego i jest to taki trochę nudny moment, który zabija taką prędkość, bo niekiedy nie możemy tam idealnie doskoczyć i przedłużamy sobie poziom.
I ogólnie też Hyperforma się przydaje w tym oto właśnie poziomie ze względu na bossa, raczej mini bossa, bo jest to gorsza część tego poziomu. W sumie ma aż dwóch mini-bossów, dwóch mini-bossów ma ten poziom. Pierwszy to jest właśnie w tym akcie, a drugi w tamtym akcie. W sumie nie wiem, czy można nazwać to dwóch mini-bossów, ale nazwijmy, że jest dwóch. I tutaj też znajdują się takie teleportery, można by powiedzieć, które nas przenoszą w inne strony, co na pewno ułatwi sprawę. Dobra, teraz mamy bossa. Ten boss jest szczerze łatwy. Nie jest zbyt trudny, ani wybitnie łatwy. Znaczy jak mamy ten no, hyperformę, bo jak zniszczymy tutaj, to od razu się pojawia tak jako latające coś i możemy i też pokonamy go za kozaka. I ten no, przeszliśmy akt pierwszy tego poziomu. I tak okazuje się, że że ten boss był windą na dół. I ona nas przenosi na właśnie taką powierzchnię, można by powiedzieć. I drugi akt jest szczerze gorszy od pierwszego, bo nie, jest też parę przepaści, co trochę niszczy ten poziom. I jest też nieco bardziej trudny, ale choć to finałowy poziom. I też znajdują się takie, nie wiem, takie rzeczy, przez które zagina nam się grawitacja, czyli że najpierw, że na przykład jesteśmy na górze, a później na dole. I to mogę jeszcze powiedzieć, o, właśnie te elektryczne rzeczy nas mogą zranić, przez co no stracimy pierścionki, dobra. Generalnie to szczerze nie mam już dalej co powiedzieć, więc na chwilę się wyłączę i widzimy się, jak dojdziemy do tego bossa.
Więc dobra, jesteśmy po tym długim nierozmowie, tym długim niegadaniu i mamy tutaj bossa i jak widać, zrobiłem edit, a wynikało to z tego powodu, że no cóż, zginąłem i później musiałem wracać od nowa. I tak, tego bossa nie da się zranić. Znaczy, my nie możemy go zranić, ale on się może zranić tym, że jeżeli spadnie to coś, co wylatuje na dół tego bossa, to umożliwi to zniszczenie go szybciej. Plus używa tych dwóch tarcz, przez które nie możemy też go zaatakować, więc musimy też wchodzić do tych wind, które nas przenoszą na górę. I też poza tym to te, nie wiem, pojazdy nazwijmy to, wyrzucają kolce, przez które Mogą nas ranić. I użeranie się z tym bossem nie jest za miłym doświadczeniem, bo jest to też nudny boss. Nie prezentuje sobą żadnego wyzwania. Chyba że cierpliwość. No, cierpliwość to może nam pokazać. I tak. I to jest tak, jak mówiłem, drugi na przykład finałowy boss. Znaczy nie finałowy, bo finałowy to będzie potem z Doomsday Zone. Chyba że jak nie zebraliście szmaragdów albo Hyper Szmaragdów, no to ten następny boss to będzie wasz finałowy boss. No cóż. No i ogólnie tam widać ten o ziemię, albo Mobiusa, jak kto woli. W sumie Mobius jest niekanoniczny, więc nazwijmy to, że jest to planeta Sonika. I ta, jak widać, licznik tego no czasu idzie w górę, a powinien iść w dół. Więc widać, że na tym bossie można dostać time limita. To za fajne, mówiąc szczerze, nie jest. I co jeszcze bym mógł powiedzieć w ogóle? Sam boss, nie wiem, przypomina mi trochę Eggmana. Takie mam dziwne skojarzenia. Dobra, pokonany boss i Eggman, najszybszy człowiek na świecie, ucieka. No jak wiadomo, nie możemy go doścignąć, więc musimy zawalczyć z bossem. I tak, omyłkowo zapomniałem zrobić, znaczy pokazać wam bossa, gdyż zrobiłem omyłkowo cięcie. I ta boss, pierwsza faza tego bossa pokazuje się na tym, że musimy drillować mu paluszki, czy też ręce. I cóż, jak zniszczymy, to mamy taką oto fazę i musimy uderzać ten super szmaragd chaosu. I tak, tutaj często łatwo zginąć, bo nie możemy, nie mam, jak nie mamy pierścieni, to może nas zranić albo ogień, albo sam laser, ale szczerze, jeżeli znamy dobrą taktykę tego bossa, to uda nam się to przejść. I teraz mamy kolejną fazę, w której robotnik ucieka swoim pojazdem. Tym razem pamiętał o zamknięciu szyby i ucieka właśnie ze szmaragdem. I my mamy go uderzać i cóż. I jak uderzymy, to później mamy, jeżeli nie zebraliśmy szmaragdów, to dostajemy po prostu zwykły ending i spadamy na dół i cóż.
W sensie Robotnik ucieka ze szmaragdem, ale tak, to mamy Doomsday Zone, czyli prawilny finałowy poziom w Sonicu 3 and Knuckles. I tak, jest to poziom w kosmosie. I epickość wzrosła razy 10, gdyż musimy zbierać odpowiednio pierścienie, żeby przeżyć, bo jak nie zbierzemy tych pierścieni albo nam ich zabraknie, to spadamy na dół i niestety będzie zgon. I najgorszym jest tutaj problemem są te rakiety, które można się walnąć i no i utrudniamy sobie tym pracę. I też te kamienie, choć te kamienie szczerze jeszcze jakoś można przeboleć, ale głównie przez te rakiety jest duże utrudnienie na tym poziomie, przez co może być dla niej nie, może być niekiedy ciężko. I tak, pierwsza faza tego bossa, ten Eggman obudował się jakoś takim niebieską zbroją i my mamy te rakiety nakierowywać na kokpit, bo w kokpicie właśnie się znajduje Eggman, a raczej jego robot z tym szmaragdem. Jest to dosyć monotonna praca, ale cóż, dosyć oryginalne i nie trzeba od razu daszować kapsuły, dopiero później będzie daszowanie samego robota. I tak, pokonaliśmy go i później mamy kolejną fazę tego no Doomsday Zone'a i musimy uderzać i znowu zbierać pierścienie. I o tyle jest źle, bo wystrzeliwuje jakieś rakiety, które nas również odpychają od niego. I musimy to zrobić znowu, wiadomo, jak najszybciej. Akurat ta strefa, znaczy nie strefa, tylko faza jest dosyć łatwa i można to szybko przejść, ale ogólnie to w sumie chyba z 6 albo 8 trzeba go razy uderzyć i później dostaniemy ending i ta. Dobra, dobra. I teraz go uderzę. I no właśnie na tej właśnie fazie to problemem są te skały oraz te rakiety, bo przez to możemy odpychać się na dół. Znaczy nie na dół, tylko do tyłu. Więc trzeba pamiętać, pamiętajcie pierścienie przede wszystkim, byle żeby nie zabrakło ich w nieodpowiednim czasie. No i pokonany bosik i szmaragd jest nasz, a raczej Knucklesa. I tam. I znowu schodzimy na ziemię z szmaragdem chaosu. I Tails oczywiście przylatuje. Mamy szmaragd i pędzimy do Angel Island Zone.
I cóż, mamy przed sobą duży ocean, może, bo raczej może to nie jest. I samo Angel Island Zone. I właśnie tutaj okazuje się, po co był ten też szmaragd, bo okazuje się, że sam szmaragd utrzymywał wyspę na górze. No właśnie, bo sama wyspa lewituje. I ta, w ogóle tam na Angel Island widać jakiś dom. Well. I wyspa się wznosi. I tylko to nawet epicko jak na Mega Drive'a. No i cóż, Angel Island jest no wolne od robotów Eggmana, bo defekt zostało zniszczone. Knuckles przechodzi. No i w sumie można by powiedzieć, że nam dziękuję. I to był Sonic 3 Knuckles. Seria nie była zbyt długa. I cóż. Ogólnie w sprawie kolejnych let's play to będzie ten let's play nowy w 2 grudnia, bo pierwszego jeszcze będzie powrót promowanki, oh yeah. Później będzie Sonic CD, później ten no, FNAF 3, no i ewentualnie na zimę jeszcze pod koniec zmieszczę Mega Mana 2. Więc tak, oto są napisy końcowe, więc ja już nie będę się odzywał. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i elo, cześć, siemanko, więc widzimy się w kolejnych let's playach na kanale.